Jest nowa postać, jest nowa postać! Nowa postać! No może znowu teraz kogoś. Jest kolejna postać! Hej, wszystkim jesteśmy właśnie po update'cie i lecimy z kosmicznym openingiem. Już wszyscy jesteśmy na remodelach Daryla, a my lecimy, mamy 140 niebieskich skrzynek, 143 dokładnie i 21 fioletowych. Celujemy oczywiście w nowe postacie, 25 zadymiarzy, ja w tym momencie mam na 34 i jest oczywiście nasza nowa Jacky. Więc zaraz lecimy już z openingiem. Oczywiście mamy jeszcze darmowego megaboxa, którego sobie otworzymy już zaraz. Ale najpierw przelecimy sobie może przez parę niebieskich skrzyneczek i fioletową. Zobaczymy, czy trafimy coś nowego. Misiek tutaj na Leonie. I lecimy już! Monety, Pam, Jean. Dobra, na razie nic, ale zaraz myślę, że coś trafimy. Kara MZ, bo mamy mega dużo skrzyneczek i musimy w końcu trafić już jakąś postać. Naprawdę brakuje mi postaci teraz do gry. Kar, Dynamike. Dobra, monety, Penny, Jean. Następnie MZ Barley. Jak na razie średnio nam idzie. Carl Tick, dobra. Shelly Tick, cały czas nic. Spike Bibi, jest, są klejnoty, okej. Dalej, Rosa Bibi, 132 skrzyneczki. Oj, tu jakiś mamy lag. MZ Spike, nic. O, dobra, dobra, dalej. Frank Rico, 130 niebieskich skrzyneczek. <gasps> Jest nowa postać, jest nowa postać, co to jest? Czekajcie, Pan P! Jest Pan P trafiony, ale super, jest mityk, jest mityk, jest mityk. Mamy go, o ludzie. O, w końcu Pan P jest trafiony, elegancko. To 26 postać, ale czad, na mega go chciałem. Już go sobie szybciutko tu ustawię, że już go mam. O, ale czad, na mocy pierwszej, wow, Next już pisze, jest trafiona postać, dobra. Teraz otworzymy sobie w związku z tym jedną fioletową skrzyneczkę, zobaczymy, co tutaj trafimy. Monety, Bibi, Pam, Jean i nic poza tym. No to weźmy jeszcze jedno, o, tam Next też wziął pana P, dobra, Dynamite, Rosa, Rico i jeszcze coś mamy, po 20 żetonów przyda się, okej, zostawimy na razie fioletowe skrzyneczki i lecimy dalej z niebieskimi, ale ten opening będzie kosmiczny, MZ Rico już się zapowiada mega ciekawie, bo klejnoty, jest, dobra, dalej, dalej. Jest monety, Dynamite Jean, monety Barley Frank, dalej, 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 musi coś fajnego dropnąć, o, jest już do Daryla, do remodela Daryla, już się nie mogę doczekać, jakby jakiś gadżet dropnął, albo Star Power, w tym momencie muszę zebrać trochę jeszcze monet, w takim wypadku zaraz może ogarnę jakieś miejsce do Star Powera. Spike Daryl, dobra, nic, 120 skrzyneczek cały czas mamy. Jak będzie 100 skrzyneczek niebieskich, to otwieramy Megaboxa. Okej, Bibi Daryl. Dobra, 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 ale to będzie piękne po prostu. Kolejne klejnoty, rewelacja. Chyba za niedługo będę mógł coś kupić w sklepie, a nie, teraz nie za bardzo, są jakieś fajne rzeczy. Ale gemy się przydadzą, monety, o, dużo monet teraz wleciało. Oj, ups. I dalej, dalej, dalej. MZ Pam, nic. Dobra, monety, pan P, już pierwsze punkty do pana P, super. Dynamite jest, monety Rosa, pan P znowu. I 10 jeszcze niebieskich skrzyneczek i jest Megabox. Dobra, lecimy, lecimy, bo Bibi.
Jest gadżet, jest nasz pierwszy gadżet! Gadżet światło wzrostu, to jest na Rozę. Roza użyźnia grunt wokół siebie, błyskawicznie wyrosłe krzaki tworzą świetną osłonę. Ej, to jest dobre, jak Roza... I to 3 razy można wziąć ten gadżet, dobra, czyli to jak po prostu można będzie stworzyć takie krzaki i ona będzie mogła się od razu leczyć, ale to jest dobre. Dobra, dobra, mi się to podoba, zaraz trzeba będzie zagrać Rozą na tym nowym gadżecie. Dobra, lecimy dalej. Bibi, Roza, Super Daryl, Pan P, coraz więcej punktów, zostało jeszcze 5 skrzyneczek do Megaboxu i jest kolejny gadżet, nie wierzę w to, ale leci! Penny wysadza swoją armatę, potężny wybuch kruszy ściany i zadaje 1500 obrażeń przeciwnikom w pobliżu, ładunki numer 3. Super, detonator kieszonkowy, a zaraz trzeba to będzie użyć, będziemy musieli używać zaraz nowe gadżety, lecimy. Dobra, Rico, Pan P, dobra, jeszcze 3 skrzyneczki do Megaboxa, Dynamike i co? Kolejne klejnoty, rewelacja, jak ten opening jest po prostu czadowy, Pan P, Jean. I jeszcze teraz skrzyneczka, Rosa, Rico, dobra. I teraz czas na Megaboxa. Mamy teraz darmowego Megaboxa, czy coś trafimy z niego? Dobra, 3, 2, 1, pum! I co mamy w nim? 5 przedmiotów, czyli raczej pewnie nic nowego nie będzie. Monety, Pan P, fajnie, Barley, okej, Rico, Carl, Daryl i jeden bonusowy przedmiot do Daryla, fajnie dużo. 3 klejnoty. Nie był to jakiś nadzwyczajny megabox, ale i tak bardzo dużo złota. To się przyda. Teraz ulepszymy sobie od razu jakąś postać, już żebyśmy mogli wbijać Star Powery. Niech pomyślę, czekajcie, Donity mamy już, może byśmy ulepszyli, czy mogę Spike'a? Nie, nie mogę Spike'a, żebym już mieć legendę na Star Powerze, ale weźmy sobie może w takim razie, chciałem 8-bita mieć ze Star Powerem. Dobra, dlatego bierzemy go sobie. To jest w ogóle jest tak teraz można gadżety zbierać, to od 7, tak? Od 7 mocy? Dobrze widziałem? Gadżet jest od 7 mocy, więc możemy wbić niektórych zadymiarzy na 7 moc. Albo po prostu lecieć pod Star Powery. Myślę, że pójdę pod Star Powery i ulepszę sobie teraz 8-bita. Nie, ulepszę go. Pyk. Na 9 i czekamy teraz na gwiezdną moc. Elegancko. I lecimy dalej otwierać skrzyneczki. Teraz może otworzymy sobie 4 fioletowe. Zobaczymy, czy coś z nich wydropi. Monety Spike Bull. Okej, tutaj nic. Kolejne monety. O! Świeci się, patrzcie, co to będzie. Świeci się, już widzę, co to będzie i... Nowa postać! Uuu, nie wierzę w to! Kolejna nowa postać, już dwie postacie na tym openingu. Mamy B! Ostatni epic trafiony i jest trafiona.
Rosa is my name, botany's my game.
Ja dziękuję, to jest piękny.
So many specimens to discover.
Next już też ją bi. Mamy to, mamy to.
Beautiful. Let's go explore.
Jest trafiona. Juhu! <laughs> Czadowo, już dwie postacie na tym openingu i już mamy 27 na 34 zadymiarzy. Dobra, lecimy z kolejną postacią. Dobra, albo z kolejnym gadżetem przynajmniej. Dobra, lecimy, lecimy, niebieskie skrzynki. Jest kolejny gadżet, weźcie, ten opening jest po prostu chory. Shelly rzuca się naprzód, pomijając parę niekoniecznych kroków.
What a fascinating biosphere.
Wow, co to może być? Nie wiem, ale trzeba ewidentnie zrobić z tego nowy film. Musimy zrobić film z gadżetów. Wow, wszyscy mają teraz B, czadowo, lecimy dalej.
Monety Carlosa, Rosa, dobra, Pan P, Spike, B, już pierwsze punkty do B wpadają, super, kolejne punkty do B, zaraz sobie ją ulepszymy pewnie. I dalej lecimy, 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 91 skrzyneczek, ale ten opening jest przepiękny, klejnoty. Dobra, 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 ups. Jeszcze Jacky cały czas nie trafiliśmy, ale musimy ją trafić dzisiaj, co wy na to? Musimy, po prostu to jest rzadki zadymiarz, którego trafimy. W ogóle ile w tym momencie po wydropieniu tych dwóch postaci, jaki mamy cały czas procent na trafienie nowej postaci? Bardzo rzadki zadymiarz 1,25, Gwiezda Mocy 1% i gadżet 2%. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. O, ktoś u Mortisa, Misiek, dobra, lecimy dalej ze skrzynkami. Brock, Frank, nic, ups. Dalej, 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 monety, Daryl, Spike, nic się nie świeci, dalej, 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 jest git. Dobra, i otwieramy dalej. Musimy coś trafić. Cały czas przypadkowo klikam w postać. Dobra, co tutaj jest? Kolejna rzecz. Podwajacz żetonów kolejny. Miło mi bardzo. Im więcej podwajaczy żetonów, tym lepiej. I jeszcze by się trochę więcej klejnotów przydało. Nie wiem, czy teraz chyba już nie można dostawać biletów, bo ja teraz mam ostatni bilet. Ale to już nie dostajemy żadnych biletów, więc coś mi się wydaje, że to już jest koniec z biletami. Tak jak Supercell mówił, to to już raczej jest koniec. Okej, ale lecimy cały czas. Trafiamy całe... <laughs> Misiek cały czas Leona bierze. We can do this. Możemy to zrobić. Dajemy i... O, bo jakieś jeszcze coś wydropiło nam fajnego. 70 skrzyneczek cały czas, ale to będzie mega opening. Już jest mega opening. 73 skrzyneczki, Bull, Brock. Okej. Jest kolejny gadżet. Nie, to jest po prostu OP. Daryl wiruje, ziejąc huraganowym ogniem we wszystkie strony. Co to jest? Co to jest? Brzmi po prostu kozacko. Na Darylu ładunki na mecz. Widzę, że chyba prawie każdy gadżet ma 3 ładunki na mecz. Ale to trzeba będzie znowu wypróbować. Dobra. 71 skrzyneczek, Rico Frank. Lecimy dalej, Daryl, Rico. Brock i kolejne klejnoty. Jeju. Co to? Dobra, jest kolejna skrzynka, Bibi Barley. I dla odmiany fioletowa jedna skrzynka, Kar... I Pam tam była, dobra, lecimy, Jean, Pan, P. Dalej, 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 co tam ciekawego już dla nas czeka? Kolejne monety. Mamy teraz znowu prawie 1250, może znowu zaraz kogoś... <gasps> Jest kolejna postać, jest to super! Trzecia postać! Jest Jacky, jest nowa postać! Je, dokładnie! Jest Jacky! <laughs> No to jest po prostu OP, mamy kolejną postać, już trzecia postać na tym openingu, patrzcie na tą Jacky, no normalnie. Wybierz się Jacky. Jest trafiona, pięknie, superowo! I to już jest trzecia postać na tym openingu. Mamy ile teraz? 28 na 34 zadymiarzy, ale teraz szczęście się uśmiecha. Lecimy dalej. W ogóle teraz ile nam brakuje postaci? Brakuje nam 3 legend i 3 mityków. Wow! Ale tutaj wszystkie trafiliśmy. Ostatniego epika, ostatniego bardzo rzadkiego zadymiarza i mityka dzisiaj trafiliśmy. Lecimy, lecimy, lecimy dalej. 63 skrzyneczki. Monety Rico Daryl. Monety Penny i zaraz coś będziemy mieli znowu. Dobra, może jakiś gadżet się zaraz trafi, zaraz sprawdzimy. Czy mamy już złoto, żeby ulepszyć postać jakąś? Nie, jeszcze nie.
Na dziewiątą moc spróbujemy. Tak, teraz chyba już mamy złoto. Mamy złoto, dobra. Weźmy, ulepszył sobie pod kolejnego Star Powera, żeby losować. Myślę, że wziąłbym sobie teraz, bo chyba mogę ulepszyć, jak dawało mi się Colta. Tak, jest Colt. Dobra, weźmy sobie Colta. Jest superowa. A za chwilę będziemy jeszcze ulepszać tutaj te postacie. Dobra, jeszcze może Bi sobie ulepszę i lecimy dalej. Musimy wbijać też postacie teraz na siódmą moc, to jest ważna rzecz, żeby dostawać gadżety. Więc lecimy. Dobra, monety Barley, są klejnoty, rewelacja, dalej. W ogóle teraz mało, aż tak strasznie dużo klejnotów nie było podczas tego openingu. Jest pierwsze punkty do Jacky. I jest! Jest Gwiezdna Moc, jest Gwiezdna Moc Anitę. Odzyskuje 500 punktów życia, czyli mamy podleczenie niedźwiedzia. Niedźwiedzia regeneracja. Dobra, jest trafionym. Ale jazda. Ile my dzisiaj w ogóle rzeczy trafiliśmy na tym openingu, już to jest po prostu niemożliwe. 70 monet, ładniutko, 50 monet znowu, po kolejne klejnoty, elegancko. Dobra, monety, Frank Brock. Wow, ten film jest mega długi, ale jest przy okazji mega długi opening. I to są kolejne klejnoty, elegancko, już 54 gemy, subcio. Jest Jacky, zaraz będziemy mogli ją ulepszyć. Dobra, Daryl MZ. Dobra, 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 lecimy, 45 niebieskich skrzyneczek, czy jeszcze coś trafimy? Musimy coś jeszcze trafić. Kolejne monety i kolejne klejnoty, yeah! Lecimy, lecimy, Shelly Penny! Dobra, 42 skrzyneczki. Dalej, dalej, 41 skrzyneczek, Dynamike Bo, bum, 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 lecimy. 39 skrzyneczek. Dobra, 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 38. Nic teraz nie wydropiło jeszcze, ale to już zaraz znowu coś wydropi, to nie może być tak, żeby nie wydropiło. Penny, Pam, kolejne klejnoty, okej. Dobra, dalej, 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 Tick, Frank, już nie mogę doczekać czegoś następnego. Bull Penny, 33 skrzynki, Jacky, Penny. Pyk, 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 lecimy, Daryl, Spike. Dobra, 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 Barley, Pan P. Zaraz trzeba będzie coś ulepszyć. Bibi, Pam, okej. Barley, Frank. Pam, Brock, okej. 27, oj, pana P przypadkowo wziąłem. 27 skrzyneczek, lecimy. Jeszcze teraz fioletową dla odmiany, pyk, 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 MZ. Jest kolejny gadżet z fioletowej tym razem. Colt natychmiast przeładowuje dwie amunicji ładunki. No, przecież jakie to będzie po prostu OP. Jak wszystkie te gadżety będą mega teraz silne, ale Brawl Stars będzie teraz po prostu czadową grą. I mamy kolejny gadżet do Colta z fioletowej skrzyneczki, tym razem odblokowany. Ładniutko, tylko 27 monet, ale za to jest gadżet. Więc lecimy dalej. 70 monet, Dary i coś się znowu świeci. Patrzymy teraz, co jest. Ja nie mogę. Coś się świeci. Coś się świeci, co to jest? Dobra, bierzemy. Kolejny gadżet! I jest gadżet do MZ. MZ odpycha wszystkich przeciwników wokół siebie, zadając im też obrażenia w wysokości 500 ładunki na mecz 3 znowu. Ale kolejny gadżet, przecież my już tak masę gadżetów dzisiaj trafiliśmy, przecież to jest OP. <laughs> To jest świetne. 26 tutaj niebieskich skrzyneczek. Dalej otwieramy. Zobaczymy, co się będzie działo. Darryl jest podwajacz żetonów, super. Zobaczmy teraz, czy możemy znowu coś sobie ulepszyć. Weźmy sobie, w ogóle ta muzyczka jest super teraz po aktualizacji. Jest Nita już na 10. mocy trafiona, jest gwiezdna moc, superowo. To mi się podoba, będziemy ją za niedługo wbijać wyżej. Ośmiobitowiec teraz może mieć i Colt już ma gadżet tutaj. Dobra, czy może Jacky sobie ulepszymy? Co my tutaj możemy? Dobra, Jacky sobie już ulepszymy. Orzesz kurde, ma super atak. <laughs> Czadowa nazwa. I pana P sobie już teraz też ulepszymy.
Do góry, do góry, do góry. Jest, moc czwarta, dobra, dobra. I może Pamkę sobie ulepszymy? Będzie już przynajmniej pod gadżet. To będzie okej. Jeszcze Dynamike'a zaraz przydałby się ulepszyć. Rico. Wszystko teraz musimy na siódemkę, żeby gadżety trafiać. Dobra, lecimy dalej, żeby tylko monety trafiać teraz. I klejnoty jest superowo. 23 niebieskie skrzyneczki, ale ten opening jest OP! Lecimy, lecimy, lecimy. 20 skrzyneczek, 21 skrzyneczek, 20 skrzyneczek. I co jest? Barley, Pam. Teraz trochę mało monet, ale zaraz myślę, że będzie ich więcej. Musi się zaraz coś kolejnego trafić. Jeszcze 14 fioletowych, to będzie po prostu miazga. Teraz fioletowa dla odmiany. Brock Bultik. Nie, nie ma nic. I teraz dalej. Monety Bibi Pan MZ. Jest ładnie, 12 skrzynek fioletowych. Znowu się coś świeci, znowu coś będzie, uwaga. I. Jest kolejny, jest kolejny. I to do Piperki, no nie, no pięknie, Piper, ulubiona postać. Piper oddaje szybkie strzały w najbliższego przeciwnika w liczbie 4, zadając każdorazowo 400 obrażeń, ładunki na mecz 3. No i to jest piękna rzecz, po prostu, automatyczny celownik, to musi być mega, muszę to wypróbować za chwilę. Dobra, lecimy, 16 niebieskich skrzynek, dalej otwieramy niebieskie teraz, a że będzie 10 niebieskich skrzyneczek. Jeju, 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 jest ból. I jest kolejna gwiezdna moc! Mamy wzmacniacz obrażeń dla 8-bita. Ja zaraz muszę zobaczyć, ile my tych wszystkich rzeczy trafiliśmy, ale to jest największy opening, jaki kiedykolwiek miałem w życiu. I najlepszy opening jak na razie, Brock, bo... Ła, dobra, jeszcze jedna niebieska skrzynka i... Co tam jest w środeczku? Dobra, dwie pozostałe przedmioty, nic się nie świeci, dobra. Ale teraz otwieramy fioletowe, fioletową jedną. Dobra, jest pan P. Pozostałe przedmioty podwajać żetonów i klejnoty, super. Ile mamy klejnotów? 70 klejnotów, przecież to jest piękne. I teraz otwieramy jedną niebieską, jedną fioletową na zmianę. Dobra, lecimy. Monety BT. Dobra, nie ma tu nic. To fioletowa teraz. MZ Jean, Penny, pozostały przedmiot, klejnoty dodatkowe. Super, 75 klejnotów. Teraz niebieska skrzynka. Co dalej? Monety Shelly B i jej podwajacz żetonów. Pięknie. Teraz fioletowa. Tick, Brock, MZ i kolejne klejnoty. Przecież to są teraz piękne skrzyneczki. Na zmianę cały czas dajemy, bo na zmianę widzimy, że nam super rzeczy wylatują. Dobra. I dalej teraz fioletowa. Barley, Spike, Bibi i kolejny podwajacz żetonów. Ja dziękuję. Ile podwajaczy żetonów dostaliśmy już na tym openingu. Pan P, Tick. Dobra. I teraz fioletowa. Shelly, MZ, Daryl. Dobra, dobra, dobra. Niebieska skrzynka. Ile są monety? 70 monet. Teraz możemy szybko sobie jeszcze jakieś postaci ulepszyć. 900 złota mamy, zapomniałem totalnie. Lecimy ulepszyć postać. Bierzemy Dynamike'a, sobie ulepszymy. Dobra. I ulepszymy sobie... Tak, już będziemy musieli teraz mieć gadżet. I ulepszymy sobie może jeszcze... Niech popatrzę, co my tu możemy ulepszyć? Bula mógłbym ulepszyć, może ulepszę sobie... Może ulepszę Rico. Albo Karla. Dobra, Rico wezmę.
Rick jest ulepszony, dobra. I teraz mamy pod kolejny gadżet tutaj. Lecimy dalej z openingiem, zostało teraz 6 i 5 skrzyneczek. 43 monety Bo, Rico, kolejne klejnoty. Już 83 klejnoty, niebieska skrzyneczka teraz. Monety Bull Rico, teraz fioletowa. Monety, dobra, tutaj była akurat słowa fioletowa, ale lecimy dalej. Penny, Barley, czy jeszcze coś uda się nam trafić w tym openingu? 115 monet i to jest ładniutka liczba, którą chciałem widzieć. MZ, jest Car i jest Bo. 115 monet, teraz niebieska, Jacky, kolejne punkty do Jacky, super. I kolejne monety tutaj, pam, i kolejne klejnoty, superowo, aż 30 pam, dobra. I teraz niebieska, i jest jednak trafiony, Gwiezdna Moc, jest złe buty, Colt porusza się 10% szybciej. Udało się nam się jeszcze coś trafić i to buty do Colta, superowo. Dobrze, że go ulepszyłem, przez to mamy kolejną Gwiezdną Moc, idealnie. Wow, ja teraz widzę, to już 16 minut trwa ten film. Lecimy, lecimy, ale mega długo, ale kurczę, to był opening. Ostatnia niebieska skrzynka, 70 monet, MZ, Tik i mamy pozostały bonusowy przedmiot, patrzmy, klejnoty tym razem. I została nam ostatnia fioletowa skrzyneczka. Zobaczmy. 104 monety. Barley, Brock i Rico. I to była nasza ostatnia skrzynka na tym openingu. Musimy zobaczyć jeszcze, co nam wydropiło przez ten cały opening. Jacky, B, Pan, P. Trzy nowe postacie. Ulepszymy sobie od razu B. Ale jazda. Trafiliśmy jeszcze do tego gadżet do Colta i trafiliśmy gwiezdną moc do Colta. Przecież to jest po prostu... Teraz już jest Colt wymaksowany totalnie. Plus do tego trafiliśmy do 8-bitowca kolejną gwiezdną moc, czyli tutaj mamy dwie gwiezdne moce, jeden gadżet, trzy postacie, dalej liczymy, ile jest. Kolejna gwiezdna moc, tutaj trzy gwiezdne moce trafiliśmy podczas tego openingu. I teraz co tutaj jeszcze trafiliśmy? Kolejny gadżet tutaj trafiliśmy. Znacznie więcej gadżetów trafiliśmy, bo tutaj mi się nie wyświetla. Czekajcie. Jak mi się to... My znacznie więcej gadżetów trafiliśmy. Gdzie są gadżety? Bo mi zniknęły, po prostu się ulepsz pojawia po prostu. Ja nie widzę tych gadżetów. Trafiliśmy do Shelly gadżet, tutaj mamy. Czyli tu jest kolejny gadżet. Okej, ale to jest po prostu... To jest po prostu miazga. Czekajcie, do 8-bita nie trafiliśmy. Do Rico też nie trafiliśmy jeszcze. Do Poco też nie, do Carla też nie, do Pam nie. Ale tu trafiliśmy jeszcze do jakiejś postaci, tylko zapomniałem do jakiej. Do Bibi nie. Dynamike'a nie. Gdzieś tutaj w górę. Do Emzy dostaliśmy tutaj gadżet kolejny. Do Tika jeszcze nie, do Bula też jeszcze nie. Do Daryla na pewno trafiliśmy. Tak, do Daryla mamy już gadżet do Daryla. Rosy trafiliśmy gadżet, ale mamy dużo gadżetów.
Time to take care of the weeds.
Do Franka jeszcze nie.
Ready for composting.
I do Piper już trafiliśmy gadżet, to jest mega. Do Jessie jeszcze nie i do El Primo jeszcze nie. Ale ten opening, wow, dosłownie wow. Kozacki. Dzięki bardzo dla wszystkich, którzy wytrwali do tego momentu. Dzięki bardzo za oglądanie i widzimy się już w następnym filmie, gdzie będziemy testować wszystkie gadżety, które już mamy i będzie po prostu epicko. Dzięki bardzo za oglądanie. Pa pa!